Kitek?
Co?
Widziałeś? <gasps> Kirby'ego!
No oddaj mi mojego Kirby'ego!
Po co ci on?
Zostaw go, on muffinka! Przecież wcale nie zamierzałem go zjeść!
Chodź, Kirby, tutaj jesteś w niebezpieczeństwie.
Zobacz, tutaj ktoś normalnie zrobił go do jedzenia.
No pokaż mi! <gasps> O ja, ile słodkości!
A nawet świniak! I?
Czaj kociok! No dobra, Kitek, ja chcę dzisiaj zrobić świnki do jedzenia!
Bo kocham świnki, więc zaczynamy! Zaproszę was do naszej kuchni, gdzie dzisiaj Kirby
Zrobimy najbardziej urocze słodycze, najpiękniejsze, bo odtworzymy je od tego tutaj pana. Potrzebujemy nie mrożonego banana.
Kirby'ego!
A więc zaglądamy do naszej...
Kitek, zobaczysz mi, co tu robi zapas Kinder Joy zamrożony.
Co? No przecież otwieraliśmy Kinder Joy na tym odcinku, tak więc troszeczkę zostało.
Zamrożony banan jest.
Kirby na kuchence jest.
Kitek, zostaw już Kirby'ego.
No da się go zjeść przecież.
Zaczynamy od świnek.
Patelnia jest. Świnia jest. Muffinka też jest. Ratuj mnie!
Nie, Kitek, naszą świnkę ulepimy z masy cukrowej. Przyszła mi jakaś taka strasznie twarda.
Ale może się jakoś wyrobi w rączkach.
Zaczynamy od tego, bo przecież później całe smoothie by nam się zepsuło.
Chyba sobie muffinka żartujesz, tak się świni nie robi.
No, to się tak robi.
Nie robi się tak.
Patrz, musi mieć raciczki, musi mieć pępek i całą głowę.
Do... Dasz mi trochę, to ja ci pokażę.
Robimy, Kitek, konkurs, która będzie ładniejsza.
A przecież moja.
Haha, ciu, dziura w nosie. Kolczyka włożymy.
Co ty jej robisz?
Jej.
Dobrze, że ja się staram. Widzowie, coś nie wyszło. To miała być nasza klasyczna świnka.
No nie wierzę, ja się zastanawiam, co ty za literki robisz. No nie wierzę.
<laughs> Uważam, że niepotrzebnie połączyliśmy jej ryjek z nogami, ale następnym razem będzie lepiej.
Tak, to na pewno to ja teraz sobie raciczki. To się nazywa raciczki, co nie?
Tak.
Okej.
Mi się, widzowie, wydaje, że jakbyśmy ją pokolorowali, to by było dobrze. Jeśli uważacie, że jestem podobny do świni Kitka, zostawcie kciuka do góry. Kirby, ty też. Z czego się śmiejesz? Przyznaj się.
To było do drugiej strony. Tak, wyglądało lepiej, ale teraz...
No przestań, zostaw, po prostu ma większy nosek.
To, no właśnie powinno być chyba odwrotnie, wiesz, proporcjami. Ja teraz robię jego pupcie. Tutaj mamy jego pup, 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 pupcie i teraz jeszcze ogonek dorabiamy.
Moja lepsza.
Trzeba zrobić wszystkie. Ciu, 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 ciu. Ała! Cicho tam, trzeba mieć ogonek, żeby go nie tracił jak kłabouchy.
Pusin, nie wiem czy wiesz, ale Muffinka zgodziła się na pusinicę! Co jej tam tyle czasu zajmuje? Pusin, idziemy to sprawdzić. Pusin, widzisz coś? Muffinka! Co to za świnka?
No bo zrobiłam jeszcze z tego, chciałam zrobić, ale... Dobra, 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 przechodzimy do naszego smoothie!
Już wyciągnęłam kielich do naszego miksera i trzeba
Zmiksować?
Świnkę!
Nie.
Jak to nie? Pusin! Okłamałeś mnie, powiedziałeś, że smoothie robi się z świnki.
Zamrożonego banana? Uuu.
I teraz świnka?
Nie.
A kiedy?
I do tego zamrożonego banana damy jeszcze połówkę świeżego banana, żeby było takie kremowe.
świeżutki bananek.
Okej. I ponieważ na tym zdjęciu on jest taki bardziej czekoladowy, ten smoothie,
To musimy tam dodać kakałko.
Świnia, wskakuj do miksera.
zapomnij.
No przecież już w nim jest.
Kitek!
Wiesz, jaki jest...
Dajemy kakałka!
Niech sypie śnieg.
Kakaowy. O matko, śnieg kakaowy! W połączeniu z normalnym to był sztos!
Zakręcamy.
I blendujemy!
Trzy, dwa, jeden. Ale moment! Nie cierpię blendować w ten sposób lodów, ale są pyszne, a wy?
Jeśli też uwielbiacie lody, to koniecznie napiszcie w komentarzu świnka.
Dobra, widzowie, szybko ocena, kto zrobił lepsze świnki. Ja wydaje mi się, że tutaj głosujemy na tą świneczkę, świnka Kitka. Muffinki taka jakaś bardziej ludzka świnia.
Nie przeginaj.
No jak nie, no przecież ona ma ręce i nogi.
Widzowie, mamy problem, mamy problem. Po pierwsze, wyszedł mi trochę za ciemny, za dużo kakałka, a po drugie jest chyba trochę za mało gęsty. No ale trudno, damy radę, damy radę, damy radę. Uuu, nie panikuj, Muffina. Zdjęcie poglądowe.
Ja mam pomysł, po prostu wypełniłem świnię czekoladą.
Najgorsze, że on właśnie za ciemny wyszedł, ale damy radę, damy radę. Napełniamy tym smoothie. Pum, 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 pum. Update, przydałoby się mniej banana, tego świeżego, niezamrożonego. No ale trudno. Trochę tak porozkładamy jak oni i teraz najważniejsze, czyli czekolada, nie no, świnia jest najważniejsza, ale kupiłam te czekoladki, ponieważ one są chyba idealnie kwadratowe, prawda?
Twoja świnka straciła główkę, więc moja wygrywa disqualification.
Najważniejsza jest ta. Układamy ją tak jak na tym zdjęciu. Dobra, świnko, nie zawal teraz, proszę cię. Nie toń, błagam, nie toń! Nie teraz, nie rób mi tego, Stefan, proszę. Stefanica, chodź. Chodź, chodź, chodź. Tu będzie pupcia, pupcia, tutaj pupcia, tutaj będzie kawałek czekoladki, tak, drugi będzie, tak. Nie, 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 Stefan, nie rób mi tego, nie, nie gaśnij ekran. Moment, moment, ja tu jest napięta situation. To jeszcze raciczki. O matko, za dużo tej czekolady. A, jeszcze raciczka. Nie panikuj, nie panikuj, nie panikuj, Muffina, nie panikuj. A! Panikuj.
No to super.
Nie, nie w tą stronę! Nie, nie, Stefan! Ej, ej, poczekaj, stop! Jest, jest! Ludzie! Wyszło, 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 Stefan! Nie panikuj, zdjęcie szybko! <laughs> Jestem pewien, że tamten człowiek tak tego nie kręci.
Chyba świnka się powoli e, zatapia.
Nie. Proszę Państwa, moja świnica.
Co?
Twoja świnica?
O!
To jeszcze raz, nasza
Świnica jest już gotowa i zaczynamy jej wielki test. Raciczki.
Świnica to jest ze świni, tak? W sensie tak się nazywa zupa ze świni, czy... No co?
Mmm, mm, smoothie.
Muffina, ja tonę.
I teraz co jest gorsze? Że ja cię zjem, czy że ty utoniesz w tym czekoladowym smoothie?
Help.
Kitek, co ty robisz?
Patrzę, jakbyśmy tak w ramkę oprawili?
Co?
No co?
Masa cukrowa.
Elegancko by było.
Ta świnka straciła głowę, a miałam jej dorobić czekoladowy brzuszek. Okej, spróbujemy to przykleić.
Tak.
Specjalnie ci dałam na tym patiku, a ty i tak gubisz tą głowę. Przyklejaj się, dobra? Teraz ją troszeczkę pomalujemy. Czekoladą.
Widzowie, a na milion subskrypcji jemy ten przycisk. Czekoladowy przycisk? Robimy czekoladowy przycisk, Muffinka!
Pomyliłeś coś, ma być różowy.
Czekoladowy byłby lepszy.
O, naprawiłam situation, proszę bardzo.
Nasz świniak.
Czekaj, czekaj, bo ona miała ciasto, mam pomysł.
Co się dzieje?
A, straciła głowę, a ja chciałam ją do tego ciasteczka tutaj. A.
No posuń się, nie. No bo wiecie, ciasta takiego nie umiem zrobić. O nie, ucho odpadło, ale... No dobra, to wygląda źle, nie uważacie?
No, tu słabo, muffinka.
Um.
Moja świnka lepsza.
No dobra.
Pora na przepis numer...
Czekajcie, wiem jak naprawić tą situation. Od lerki jeszcze mi została świnia.
Głowa świni wymienia tą naszą.
O, <laughs> pięknie.
Muffinka? A gdzie jest Kirby?
Przyszła pora na syrenie smoothie, który wygląda tak, tak jak pamiętacie, robiłam cały dzień jako syrena z Arielki
Na tym filmiku, kiedy byliśmy na premierze właśnie tego filmu. Natomiast dzisiaj nasz krab, nasz Ala Sebastian pomoże nam zrobić właśnie tamto smoothie z syrenim ogonem. Zaczynam od tego. Um, ogólnie był z tym wielki przypał.
Wielki muffinka to jest Pusheen!
Bo w sklepie Kitek nie znalazł wcześniej mlecznej czekolady, próbowaliśmy z karmelową i wyszło coś takiego. O, nie jest złe, ale no, taki glut z tego wyszedł.
Nie no, jest porażka, muffinka.
Natomiast dzisiaj rano Kitek kupił to. Włożyłam do zamrażarki i spróbujmy któryś wyjąć. Może faktycznie zadziała. Potrzebujemy tego ogonka w miarę udanego. O, no i ten to wychodzi.
O nie, zapowietrzenie!
Byłam pewna, że nie będzie. Tutaj mamy kropelkę, jeszcze jeden spróbujemy. Może będzie ładniejszy. Nie było tematu?
I na nowo zamrożony bananik.
Dalej banan, który się buntuje. Ale...
Dziwisz mu się, chcesz go wrzucić do miksera, też bym się buntował.
<laughs> Niebieski barwnik.
I na koniec
Wow, wow, zadziała z kolorem.
i zaczynamy blendowanko.
Trzy, dwa, jeden.
Cicho tam, już mnie głowa boli!
No i ponownie ten kolor jest taki, no nie do końca jak, jak tam. Ale przynajmniej, o nie, średnio się zblondowało. Co tu się porobiło?
Muffinka, wszystko ci dzisiaj wychodzi tak, jak mi moja świnka.
Ej no, to jest niemiłe. Wszystko przeciwko mnie, nawet banan. Zobaczcie, jak się rozwalił, jak go kroiłam. Co z tobą jest nie tak?
Oczekiwania kontra rzeczywistość.
Co z tobą jest nie tak, bananie? Masz jakiś problem? Jum.
Ale kupa.
Nie jest kubka, to miał być podwodny świat.
Podwodny świat nie wygląda tak.
To jest taki bardziej miętowy kolor.
A, ale nie jest źle. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony smak lodów, bo mój to śmietanka, cytryna, bakalia, arbuz.
Bakłażan, pomidor. Co? Pusheen, walcz! Jo! Wygrałem.
Dlatego ten banan jest taki tutaj, bo on ogólnie chyba był taki. Kupiłam taki, taki, taki niefajne. No trudno się mówi. O, teraz no co ty robisz, bananie? Umiem to tak położyć, żeby chociaż te kilka, które jest całe. Nie, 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 nie. Moment! Do tego kupiłam mrożone, proszę Państwa, boróweczki, które dajemy tutaj na szczyt. O, tutaj. I te jego borówki wyglądają inaczej, bo nie są mrożone. Mają inny kolorek. Jest pięknie, ja kocham boróweczki. Muszelek takich niestety nie mam, ale mamy nasz ogon syreni. Ej, nie jest źle. Patrz, no troszeczkę są przekłamane kolorki, ale mi się podoba. Przynajmniej nic nie zaczęło tonąć, jak nasza świniaczka. Ja uważam, że jest sztosik.
No dobra, przyszedł czas na wielki teścik naszego smoothie morskiego, syreniego.
Czy to smoothie z syreny? Nie, chyba nie.
Czekoladowe to lepsze, ale jest okej.
Koniecznie napiszcie mi, który z tych smoothie spodobało wam się bardziej, czy nasze świńskie, czy naszego, wow, syrenie. Koniecznie napiszcie w komentarzu.
Ej, moment, a gdzie moje?